Dzień dobry Państwu, witamy w kolejnym odcinku Informatora Medycznego Polskiego Towarzystwa Medycznego. Dzisiaj naszym gościem jest dr Tomasz Skajster, neurochirurg pracujący w Berlinie w szpitalu Vivantes Friedrichshain. Tomek, ty zajmujesz się bardzo istotną rzeczą, jaką jest bezdomność Polaków na terenie Niemiec, czy też na terenie Berlina dokładnie. Czy mógłbyś nam opowiedzieć o tym projekcie?
Dzień dobry Państwu. Ja jestem neurochirurgiem, zajmuję się głównie neurochirurgią, natomiast specyfika tej dziedziny jest taka, że osoby, które doznają rozmaitych nieszczęśliwych upadków i obrażeń mózgu i głowy, często albo obrażeń kręgosłupa, no często wymagają pomocy chirurgicznej, neurochirurgicznej i to są pacjenci, którzy trafiają do mnie. Mój szpital jest zlokalizowany geograficznie w śródmieściu wschodniego Berlina, po wschodniej jego części niedaleko dworca wschodniego w Berlinie, Ostbahnhof. Jest to największa populacja koczujących bezdomnych Polaków na świecie najprawdopodobniej. No i z tego faktu bliskości geograficznej wielu moich podopiecznych są to nasi rodacy w kryzysie bezdomności, koczujący na ulicach Berlina. W Berlinie mieszka jedna z największych, jeśli chodzi o Europejczyków, populacji osób bezdomnych. Mieszka jest bardzo eufemistycznym określeniem, koczuje na ulicach i z statystyk naszych szpitalnych i statystyk różnych organizacji pozarządowych, które im pomagają, co drugi z bezdomnych berlińskich jest Polakiem. Mamy w związku z tym określone zobowiązania wobec tych ludzi wynikające z faktu samego języka. Mój szpital pomaga większej liczbie bezdomnych Polaków rocznie niż wszystkie szpitale warszawskie.
W związku z tym, że nie każdy lekarz czy nie każdy przedstawiciel personelu pielęgniarskiego włada językiem polskim, no to te osoby wymagają kogoś, kto by tłumaczył i będąc Polakiem w tym szpitalu jestem niemalże codziennie konfrontowany z problemami tych ludzi. I pracując, pomagając tym Polakom, ale nie tylko oczywiście Polakom, natomiast wielu innym osobom w kryzysie bezdomności, wypracowaliśmy pewne metody postępowania, które okazują się być skuteczne. Nawiązaliśmy kontakt z ośrodkiem prowadzonym przez Caritas. Jest to takie centrum rekonwalescencji dla chorych wypisywanych ze szpitala. I w tym centrum rekonwalescencji chorzy są przez okres kilku tygodni, maksymalnie kilku miesięcy w stanie wracać do zdrowia, nie wracając na ulicę. I okazuje się, że jeżeli wykorzystać ten nieszczęśliwy wypadek, który spowodował, że chory wylądował w szpitalu, wykorzystać tą fazę zdrowienia po to, żeby mu pomóc zaadresować jego najgłówniejsze problemy, to 53% osób, i to są już duże dane, bo to Centrum Caritasu pomogło ponad 1000 osobom bezdomnym, 53% osób jest w stanie trwale wyjść z bezdomności i nie wraca na ulicę. To znaczy, jeżeli nie uda się pomóc tym ludziom w tym momencie, no to wiadomo, że jeśli oni wrócą na ulicę, to wylądują znowu w szpitalu i niedługo raz jeszcze, raz jeszcze, aż umrą. I to jest moment, w którym osoba w kryzysie bezdomności zaczyna ciężko chorować. Jest to ostatni moment, kiedy można im jeszcze pomóc. No więc w jakimś sensie poprzez nie tylko chirurgiczne, ale również logistyczno-organizacyjne działania ratujemy tym ludziom życie. Ważnym problemem, który wynikł z naszych badań, to są pacjenci po urazie głowy albo po urazie kręgosłupa, którzy zazwyczaj mają również problemy z uzależnieniami i inne problemy. Okazuje się, że większość tych osób posiada od dawna, być może przez całe życie, również problemy ze zdrowiem psychicznym, a dokładnie zaburzenia osobowości. Są to osoby, które wymagają fachowego wsparcia, którego na pewno bez znajomości języka w Berlinie nie, ani nigdzie za granicą nie są w stanie uzyskać. Wręcz wymagają diagnostyki psychologicznej i psychiatrycznej oraz odpowiedniego leczenia. I nie jest to leczenie farmakologiczne przede wszystkim, ale jest to w dużej mierze psychoterapii. Ci chorzy wymagają leczenia w toku rekonwalescencji, rehabilitacji psychiatrycznej i z uwagi na, choćby tylko z powodu bariery językowej, takie leczenie należałoby celowo zorganizować dla nich w miejscu, skąd pochodzą w Polsce. Udaje nam się niektórych chorych skłonić do kontynuacji leczenia w ojczyźnie i mamy doświadczenia związane z tym, że te osoby, jeżeli odzyskają odpowiednią pomoc w odpowiednim momencie, są w stanie wyjść z bezdomności. Dopóki się nie podejmie próby diagnostyki psychiatrycznej, to te osoby są skazane na dalsze niepowodzenia. Te osoby nie są w stanie znaleźć i utrzymać pracy zarobkowej, te osoby nie są w stanie funkcjonować społecznie na tym etapie, kiedy one już do nas trafiają. Te osoby wymagają po prostu leczenia. Tak wygląda sytuacja. Bardzo nam pomaga konsulat polski w Berlinie. Nie tylko na naszym szpitalu jest to palący i nagminny problem. Mogę tylko dodać, że na szpitalnym oddziale ratunkowym naszego szpitala codziennie nocuje od 3 do 8 naszych rodaków w stanie upojenia alkoholowego.
Problem bezdomności to jest także problem, który dotyczy nie tylko oczywiście Berlina, to są przede wszystkim większe aglomeracje, czy też bardzo duże aglomeracje. Dotarcie do tych osób jest różnego stopnia trudnością, a ty mówisz, że oni się zgłaszają sami, ponieważ ulegają wypadkom.
Znaczy nie zgłaszają się sami, oni są zgłaszani, przywożeni są po prostu na oddział ratunkowy w różnym stanie, oni się nie zgłaszają.
No w ten sposób właśnie. Okej.
Problem z zaburzeniami osobowości jest też taki, że oni nie szukają aktywnie pomocy lekarskiej, medycznej, a wręcz odmawiają takiej pomocy i nie są tym zainteresowani, chyba że są już w sytuacji, w której ta pomoc po prostu jest im niezbędna, bo inaczej umrą.
Mhm. Nie szukają pomocy, rozumiem. Tak.
To jest sytuacja, w której my jesteśmy i mamy taki punkt zwrotny w ich życiu, kiedy można im po prostu zaadresować ich problemy i pomóc.
Mhm. Mhm.
Wracając do tematu pomocy tym ludziom, no nie są dostępni, bo oni mają problem psychiatryczny bardzo często, maskowany przez uzależnienie, głównie od alkoholu, ale nie tylko. Ale zdecydowana większość, 90% naszych rodaków posiada. Myśmy przeprowadzili takie krótkie badanie pilotażowe i to potwierdzają dane ośrodków miejscowych, że co najmniej 90% ludzi ma aktywny, nieleczony problem psychiatryczny, no, który wymaga do zaadresowania na samym początku, bo bez celowej pomocy tym ludziom no nie lądują dalej, wylądują na ulicy. Natomiast wiemy, że poprzez różne działania i najczęściej jednak powrót do kraju, z uwagi na brak kwalifikacji zawodowych, kompetencji językowych i społecznych, no ci ludzie nie mają możliwości funkcjonować społecznie w Niemczech, wrócić do społeczeństwa. Ich reintegracja społeczna. Czy Polacy w ogóle w kryzysie bezdomności trzymają się razem? Jest tutaj bardzo duża populacja, duża grupa, oni ze sobą wzajemnie funkcjonują w takim trochę tajemniczym świecie, pomagają sobie wzajemnie i rzeczywiście są solidarni, odwiedzają się w szpitalach i mają, że tak powiem, wzajemnie wobec siebie długi wdzięczności. Natomiast de facto w momencie, w którym ich stan zdrowia nie pozwala już na dalsze koczowanie na ulicy, wymagają roztropnej pomocy lekarskiej, medycznej, no i psychiatrycznej.
Mhm. A jak wygląda w ogóle opieka psychiatryczna, czy możliwość opieki psychiatrycznej na terenie Berlina dla tych osób?
Dla osób nie mówiących po niemiecku nie ma takiej możliwości.
Tak.
Jest trzech, w zasadzie w tej chwili dwóch, ponieważ jeden jest chory psychiatrów w Berlinie posługujących się językiem polskim w praktykach lekarskich w trybie ambulatoryjnym. I z informacji od jednej pani doktor, która dostaje około 50 zapytań e-mailowych dziennie, czy można byłoby się do niej zapisać, jest to zupełnie niemożliwe, aby tej populacji osób, które dodatkowo jeszcze nie mają ani ubezpieczenia, ani nie widzą przede wszystkim ich głównym problemem, zresztą jest to wspólna cecha praktycznie wszystkich chorób psychicznych, jest to, że osoby nie posiadają wglądu, czy osoby uważają, że nie potrzebują żadnego leczenia i nie są skłonne do skorzystania z takiego leczenia, więc no nie ma możliwości w jakiś sposób ich do tego skłonić. Zresztą wynika to też z tego, że w polskim kodzie kulturowym korzystanie z opieki psychiatrycznej jest dla niektórych ludzi
Nieprzyzwolone. Mm.
stygmatyzujące, poniżające.
Tak.
I ludzie po prostu nie korzystają z tych możliwości, gdyby nawet one były. Więc tutaj nawet, natomiast na oddziałach psychiatrycznych nie ma takiej dedykowanej dla nich komórki.
Mm. Czyli jak rozwiązać ten problem, żeby tym ludziom pomóc? Już masz przetarte ścieżki do konsulatu i także do przekazywania tych osób do Polski, tak? Żeby oni wracali do swojego...
Ci ludzie muszą chcieć, żeby im pomóc.
Mhm. Tak.
Mamy taką sytuację, że jeżeli mamy osoby ciężko chore, to jest to ten moment, kiedy można im tej pomocy udzielić. Istnieją dwie możliwości ambulatoryjnego leczenia w sensie gabinetu lekarza rodzinnego. Jedno to jest ambulatorium Caritasu przy Turmstrasse na Moabicie, a drugie to jest praktyka lekarza rodzinnego przy Jenny de la Torre Stiftung przy dworcu Zoo. Tam można uzyskać bezpośrednio pomoc. Natomiast jeśli chodzi o powrót do kraju, to osoba, która chciałaby skorzystać z takiego leczenia, chciałaby wrócić do kraju, ma możliwość skorzystać z pomocy konsularnej. Musi się zgłosić o pomoc do konsula i tego typu powrót do kraju, koszty tego powrotu do kraju i pomoc w organizacji dalszych na przykład leczenia, również konsulat służy radą i pomocą. Ważną rzeczą, którą warto jest tutaj podkreślić, jest w pewien sposób niewydolność polskiego systemu prawnego, ponieważ część tych osób posiada problemy, które są rozwiązywalne, problemy na przykład długi, jakieś tam komornicze egzekucje, czy jakieś inne zadawnione, zazwyczaj drobne kwestie kryminalne i żywi obawę, że z powodu takiego zostanie zatrzymane i ryzykuje swoim zdrowiem i życiem, obawiając się powrotu do Polski.
Mm. Powrotu. Mm.
Jeśli się rozmawia z osobami, czy połowa osób bezdomnych, z którymi rozmawialiśmy, chciałaby wrócić do Polski, a druga połowa nie. Jeżeli zapytamy dlaczego, to jest tak naprawdę główną odpowiedzią to, że obawia się jakichś konsekwencji prawnych, więc tutaj ta pomoc prawna, jeśli by się pojawiła, no to jest duża szansa, że część tych osób, jeśli wyciągnąć do nich rękę, skorzystałoby z takiej pomocy.
Mhm. Mhm.
Nasi Niektórzy pacjenci, a zwłaszcza jeden, którzy wychodzą z bezdomności, wyszli z kryzysu bezdomności, chętnie służą radą i pomocą innym osobom, których znają z ulicy, w jaki sposób taki powrót do Polski zorganizować, jak sobie to życie dalej poukładać.
Mhm.
Natomiast no, jeżeli osoba jest aktywnie uzależniona od alkoholu w ciągu alkoholowym, no to wiadomo, że ta osoba nie będzie w tym momencie myśleć o jakichkolwiek konstruktywnych planach na życie.
Czy są jakieś plany na przyszłość, jak rozwinąć tą działalność, czy też przekazać tą działalność do osób, które by się tym specjalizowały, czy jak to uważasz?
Staramy się w tej chwili opracować procedurę, ponieważ wiemy o tym, że osoby w kryzysie bezdomności dzięki na mocy polskiej konstytucji, będące polskimi obywatelami, są ubezpieczone zdrowotnie i tak jak wszystkie osoby chore psychicznie uzyskają pomoc medyczną w Polsce nieodpłatnie. To znaczy staramy się opracować procedurę uzyskania zarówno ubezpieczenia zdrowotnego w Polsce, jak również dalszego leczenia, z organizacji dalszej kontynuacji leczenia w Polsce.
Mhm.
Udało nam się dzięki życzliwości pani poseł Kingi Gajewskiej zapytać w trybie interpelacyjnym ministra spraw zagranicznych, jakie są możliwości działania konsula. Udało nam się zapytać panią ministrę zdrowia oraz panią ministrę rodziny i pomocy społecznej, jakie są procedury dotyczące osób doświadczających kryzysu bezdomności za granicą, będących obywatelami polskimi albo osób z zaburzeniami świadomości, czy też innymi chorobami uniemożliwiającymi komunikację.
Mhm.
Widzimy duże pole do poprawy sytuacji prawnej w Polsce. Jesteśmy zaangażowani w pracę zespołu ekspertów do spraw przeciwdziałania bezdomności przy Rzeczniku Praw Obywatelskich i liczymy następne spotkanie, które odbędzie się po wakacjach, będzie dedykowane problemami bezdomnych Polaków za granicą i ich problemów zdrowotnych, tak aby ich prawa obywatelskie mogły być realizowane, ponieważ z chwilą przekroczenia granicy osoby te mają taką sytuację, że są turystami w świetle prawa, a jednocześnie część przepisów polskich dotyczących pomocy społecznej jest ograniczona terytorialnie do terytorium Polski.
Mhm. Tak.
Więc zupełnie bezwiednie osoby te tracą wiele swoich praw.
a w sytuacji trudnej zdrowotnej nie są w stanie samodzielnie do Polski powrócić, żeby sam fakt przekroczenia granicy umożliwił im uzyskanie tej pomocy.
Mm.
Więc są w takim jakimś sensie matni tutaj wyjeżdżając, czego nie są świadomi na początku, że no nie za bardzo tutaj, jeśli nigdy tutaj nie mieszkały, nie pracowały, nie były zameldowane, nie miały żadnych, nie pobierały żadnych świadczeń społecznych, no to dalej nie ma żadnego punktu do zarejestrowania ich w jakiejkolwiek formie w Niemczech.
Mm. Tak.
No więc mówię o tych niemieckich pacjentach. W związku z tym są de facto czasami wieloletnimi turystami tutaj. I prowadzimy prace dotyczące poprawy funkcjonowania przepisów prawa, które wymagają udoskonalenia. Liczymy na to, że uda się. Wiemy również, że część z tych osób wymaga z uwagi na swój stan zdrowia psychicznego przede wszystkim, ale nie tylko.
Zdrowia. Mhm. <clears throat>
Wymaga pomocy asysty prawnej czy pełnomocnictwa wspomagającego, takiego, które w tej chwili jest przygotowywane przez Ministerstwo Sprawiedliwości.
Mhm.
Jeśli się nie mylę, przez panią wiceministrę dr Zuzannę Rudzińską-Bluszcz są prowadzone prace dotyczące likwidacji instytucji ubezwłasnowolnienia, zastąpienia go różnymi formami pełnomocnictwa, takiego jakiego w Niemczech jest Gesetzlicher Betreuer.
Mhm.
I liczymy na to, że będzie to również możliwość udzielenia pomocy naszym pacjentom.
To jest projekt, który na pewno jeszcze będzie trwał przez bardzo długi czas i jak słyszymy, tutaj jest zaangażowany zarówno rząd polski, konsulat, przedstawiciel rządu i z pewnością, Tomku, potrzebne są osoby, które przynajmniej na jakiś czas wsparłyby, czy też wiedzą z zakresu psychiatrii, czy też psychologii
Absolutnie.
tych pacjentów i żeby po prostu pomóc tym ludziom wrócić albo do Polski, albo tutaj w jakiś sposób się usystematyzować i włączyć do życia.
Bardzo ważną rzeczą jeszcze, której nie wspomniałem, jest duża życzliwość ze strony polskiej.
Mhm.
Zarówno przedstawiciele NFZ-u, czy to Dolnośląskiego, czy Wielkopolskiego oddziału NFZ-u, Wydziału Współpracy z Zagranicą, służą kompetentną radą i życzliwą pomocą nam i naszym pacjentom.
Mm.
Jak również warto wspomnieć o współdziałaniu, o projekcie współdziałania w województwie mazowieckim dzięki życzliwości pana marszałka doktora Struzika, który jest internistą, który rozumie ten problem i który wspiera inicjatywy dotyczące umożliwienia naszym pacjentom powrotu do Polski na rekonwalescencję i rehabilitację medyczną.
Mhm. Mhm.
Tutaj spotkaliśmy się z bardzo dużym zainteresowaniem i bardzo dużą życzliwością, dużą wrażliwością taką, ale to jest w tej chwili pilotowane przez pana dyrektora Mazowieckiego Centrum Pomocy Społecznej, pana Aleksandra Kornatowskiego, który osobiście się bardzo angażuje w koncepcję powrotu do ojczyzny w celu uzyskania pomocy i tak naprawdę powrotu do zdrowia, ponieważ ten okres jest szczególnie po wypisie ze szpitala kluczowy i to jest moment, to jest taki okres, kiedy większość tych osób chętnie przyjmie oferowaną pomoc i wyciągniętą rękę, a jednocześnie jest to taki też moment, kiedy te osoby są przez dłuższy czas trzeźwe, osoby są współpracujące, osoby wymagają leków, rehabilitacji, pomocy, no i oczywiście też wsparcia pielęgnacyjnego.
Mhm. Tak. Mhm.
Jest to dobry moment, w którym można wykorzystać. Tak więc wiele osób, wiele instytucji jest zainteresowanych pomocą. Ludzie są bardzo wrażliwi na cierpienie naszych rodaków i rozumieją przyczyny, usuwalne często przyczyny i rozumieją też naszą rolę. No, tak jak każdemu pacjentowi oczywiście pomagamy, tak pomagając pacjentowi w kryzysie bezdomności musimy rozumieć, że ta pomoc musi być troszeczkę szersza niż tylko nasze proste, operacyjne, rzemieślnicze działania podejmowane bardzo chętnie i oczywiście my jestem neurochirurgiem, chorych operujemy, leczymy operacyjnie, pracujemy rękami, ale czasami musimy wykroczyć poza naszą ścisły obszar ekspertyzy, wyjść z naszej tutaj strefy komfortu i troszeczkę pomyśleć, w jaki sposób roztropnie można długofalowo tym ludziom pomóc.
Mm. Tak. Domenę. Mm. Ja mam taką prośbę do obecnych czy też byłych członków Polskiego Towarzystwa Medycznego, szczególnie może nawet emerytowanych, którzy chcieliby się przyłączyć i pomóc w jakikolwiek sposób w tej akcji. Szczególnie właśnie osoby, które są z obszaru, pracowały w obszarze psychiatryczno-psychologicznym. Ze swojej strony bardzo dziękuję, Tomasz, za niesamowite zaangażowanie i naprawdę to No jest to, niedługo chyba będzie to, albo już jest nawet powód do niesamowitej nagrody dla ciebie. Zawsze byłeś osobą, z tego co wiem, osobą bardzo zaangażowaną w różnego rodzaju projekty i z mojej strony, z tego co obserwuję, zawsze te projekty owocowały naprawdę super wspaniałymi rezultatami. Bardzo dziękuję za Twój czas. Wiem, że zaraz musisz uciekać, wykonywać zadania chirurgiczne, czy też neurochirurgiczne, dokładnie mówiąc. Bardzo Ci dziękuję za ten czas i mam nadzieję, że będziemy mogli usłyszeć w następnym spotkaniu, czy też przy najbliższej okazji, jak w dalszym ciągu jak się rozwija ten projekt.
No to ja bardzo dziękuję za zaproszenie i za zastrzeżenie tego problemu i bardzo dziękuję wielu osobom, praktycznie wszystkim osobom, które prosimy o pomoc, które ja osobiście proszę o pomoc, czy jest to Rzecznik Praw Obywatelskich, czy są to władze samorządowe w Polsce, czy są to przedstawiciele NFZ-u, czy są to przede wszystkim nasi przedstawiciele placówek konsularnych, czy inni koledzy lekarze.
Mm. Tak. Mm.
Dotychczas nie spotkałem się z jakąś odmową, czy z jakąś nieżyczliwością. Ja bardzo dziękuję wszystkim osobom, które są chętne do pomocy, są wrażliwe na ludzką krzywdę i ludzkie cierpienie i wierzę, że dobro wraca. No więc tutaj działamy razem wspólnie. Bardzo będę się cieszył, jeżeli członkowie PTM chętni zaangażują się w nasze prace. Myślę, że niezależnie od tego, w którym miejscu funkcjonują i pracują, to konsulat bardzo się ucieszy, jeżeli zgłosi się kolejny lekarz, który wyrazi chęć pomocy, jakiejś pomocy w swoim zakresie ekspertyzy, no bo te osoby mają też inne problemy niż neurochirurgiczno-psychiatryczne też przecież.
Mm. Tak. Mm. Tak, oczywiście. Oczywiście. Dziękuję bardzo.
Super, pięknie dziękuję. Dziękuję, pozdrawiam.
Do zobaczenia. Dziękuję Państwu za uwagę. Jeżeli ktoś z Państwa ma czas i możliwości pomocy w projekcie, który jest prowadzony w Berlinie, który rozwinął się za pomocą, za ideą Tomasza Skajstera, zapraszamy do kontaktu, czy też z nim, czy też bezpośrednio z konsulatami, czy także z Polskim Towarzystwem Medycznym. Do zobaczenia.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach!